Zobaczcie, jak regenerujemy klucz samochodowy. Naprawę zaczynamy od otwarcia obudowy i wyjęcia wadliwej elektroniki. Nanosimy topnik kalafoniowy, który poprawia jakość lutowania. Odlutowujemy wszystkie zużyte podzespoły. Przy pomocy taśmy rozlutowniczej usuwamy cynę. Wlutowujemy nowe elementy pilota. Wykonujemy mycie płytki w alkoholu izopropylowym. Elektronikę klucza suszymy gorącym powietrzem. Instalujemy nowe baterie. Elektronikę montujemy w obudowie. Zatrzaskujemy obudowę klucza. Sprawdzamy, czy przyciski i grot działają prawidłowo.
Obudowę wymieniamy na nową i montujemy w niej elektronikę. Sprawdzamy, czy elektronika działa poprawnie. Następny etap to wycięcie nowego grotu klucza. Urządzenie na podstawie odczytanego kodu wycina nowy grot klucza. Dziękujemy za poświęcony czas i zapraszamy do oglądania kolejnego materiału wideo.